Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest dziewiętnastego grudnia, niedługo święta, ale pewnie film wypuszczę dopiero po świętach i po nowym roku. Więc wszystkiego dobrego w nowym roku Wam życzę. Spełnienia marzeń. Róbcie to, co chcecie, na co macie ochotę. E, jak to się mówi, życie jest tylko jedno. A my, e, ze względu na to, że mamy trochę wolnego czasu przed świętami, postanowiliśmy sobie dziś pojechać. E, taki mały wypadzik na pięć dni. Wszystkie rzeczy wczoraj spakowaliśmy do auta. Godzina szósta piętnaście jest dokładnie teraz, widzę. E, więc zaraz wyruszamy. Na razie Wam nie zdradzę, gdzie jedziemy. E, w sumie gdzie lecimy. E, zdradzę tylko, że obecnie jest tam minus siedem stopni i dużo śniegu. E, lot nam zajmie około trzech godzin. Teraz jakaś szybka kawa. Śniadania nawet nie jemy, bo rano to mi się nigdy nie chce. Coś sobie zjemy na lotnisku. Mam nadzieję, że wypad się uda. E, mamy zaplanowane tam kilka atrakcji. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, to my się zbieramy. E, no i widzimy się na pewno na lotnisku. Mam nadzieję jeszcze przed wylotem, a jak coś, to już później po lądowaniu Wam pokażę, gdzie jesteśmy. Trzymajcie się i do zobaczenia za niedługo. Udało się dojechać na lotnisko. Teraz idziemy do security, odprawić się, a potem coś zjeść, jakieś śniadanie, bo dzisiaj jeszcze nic nie jedliśmy. A tak wygląda berlińskie lotnisko. Wsiadamy do naszego pojazdu. Dolecieliśmy. Mogę teraz wam zdradzić, gdzie jesteśmy. Jesteśmy daleko na północy Norwegii, dokładnie w miejscowości Tromso. E, teraz idziemy na przystanek autobusowy, a żeby się dostać do naszego apartamentu. Zobaczymy, jak to wygląda. Pierwsze, co mogę powiedzieć, dużo śniegu i zimno. Na razie jest plan taki. E, jedziemy do apartamentu. Ogólnie, ogólnie będziemy tutaj pięć dni. E, przylecieliśmy e, punkt główny zobaczyć zorzę polarną. Mam nadzieję, że się uda. E, a dodatkowo mamy trzy atrakcje.
Nasz apartamencik. Sypialnia.
Usuniesz.
Uh.
No
Mała, skromna.
Co? Bo ja idę i normalnie ja.
Chłodniało.
To uważaj, bo łeb.
Nie mam.
Kuchnia. Prezencik dostaliśmy. Mm.
Nic.
No, jakaś czekolada ichnia. Malkę z czekoladę. I jakieś klasyczne cipsiki do winka. Co tu jeszcze w lodóweczce? O, dostaliśmy ten.
Zabrałam się teraz.
Jakiegoś winko, tak. No i dobra.
Gdzie to się wziąć?
Idziemy. O, popykać co można. Łazieneczka.
Weź to wytnij, jak ja wchodzę i gadam.
Cieplutka. No i dobra. I salonik.
Czyli co napisali, że drogi gościu.
Tu będzie drugie łóżeczko pewnie. Przygotowani. Zima. Idziemy do miasta. Yy, niech was nie zwiedzie, że jest ciemno. Tutaj zawsze jest ciemno. Jest godzina, już wam mówię, która? O, dokładnie szesnasta. O takiej oto widoczki są. To jest nasz apartament, domek. A, tyle śniegu. Nie powiem. Zimno. Obecnie minus sześć, minus siedem pokazuje. No ale przynajmniej śniegu dużo, radocha. Idziemy z buta teraz do miasta. Coś zjeść, jakąś kolację. Drona wziąłem w sumie, ale nie wiem po co. Jak tu ciemno, to chyba raczej nie polatam. No dobra. E, o, tam niedaleko jest kościółek, to wam przybitki też zrobię od razu, jak będziemy przechodzić. A tak to widzimy się w mieście. To jakaś katedra. Jeszcze nie, nie patrzyłem na historię. Co to? Jaka to? A tam w oddali miasto. Do którego będziemy szli.
I tam w oddali miasto, przez które, przez które jedziemy. Trzeba przejść przez most. Taka ciekawostka zauważyłem teraz, oni nie mają takiego gładkiego asfaltu jak u nas, tylko mają wymieszany z kamyczkami. Nie wiem, czy będzie widać. No to ze względu na oblodzenie tutaj. A takie widoczki z mostu. Witamy. Pepe's Pizza. Coś przyszliśmy sobie zjeść. Pizza, burgery, burgery, pizza. Nie ma sosików. Enduja.
Czego?
Italiano. O, brzegi. Beef burgerek.
A, czyli tym się różni ten.
Amerykańska, americano z nachosami.
Americano z nachosami. Amerykańska jest dziwna.
I chicken, chicken burger z frytkami.
Grubsza, taka bardzo gruba.
Smacznego. Pytał o cenach, to proszę bardzo. tysiąc czterysta trzydzieści pięć koron. Pepe's Pizza. Rachuneczek pięćset piętnaście złotych, który zapłaciliśmy grubo. No ale jak to w Norwegii. No dobra, idziemy gdzieś się jeszcze przejść i do domu śmigamy. Jutro nas czeka wyprawa.
Witam serdecznie w kolejnego dnia. Jest przed ósmą, jak widać ciemno, ale u nas przed ósmą też ciemno. Wczoraj poszliśmy do miasta, wróciliśmy, na przebitkach zobaczycie, zjedliśmy pyszną pizzę. Nie, no można powiedzieć pizza dobra, hamburgery dobre, e, tylko cena na koniec, e, jak wyskoczyła <laughs> pani z rachunkiem, pięćset piętnaście złotych za dwie pizze, dwa burgery i po jednym napoju każdy brał. E, dzisiaj nas czeka atrakcja, tak jak mówiłem, e, będą to skutery śnieżne. E, nigdy nie byłem, nigdy nie jeździłem, więc e, mam nadzieję, że będzie fajnie, przyjemnie. E, więc teraz tak, lecimy do centrum. E, autobusem przejedziemy przez ten duży, duży most. Potem trochę z buta. No i tam ma czekać na nas jakiś autobus. E, półtorej godzinki autobusem przejedziemy w jakieś miasteczko od ludzie, sam nie wiem gdzie i dokąd. No i potem wskakujemy. Oni dadzą nam kombinezony. Kombinezony, kaski, buty, rękawice, wszystko od nich dostaniemy. Będzie również jakiś ichni tradycyjny posiłek w formie a la gulaszu, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że tam będzie trochę jaśniej, wezmę drona, może uda się przelecieć. No i jeszcze dodatkowo od nich mamy mieć karmienie reniferów plus jakieś zdjęcia, głaskanie psów husky. Nigdy na skuterze nie jechałem, nie wiem jak to będzie, ale mam nadzieję, że tam tylko gaz hamulec. Widzimy się już tam u nich na miejscu. Do zobaczenia później. Trzymajcie się. Dotarliśmy do Camp Tamoe, czyli obóz, obóz Tamoe. Z Tromso półtorej godziny drogi autobusem. O, dokładnie takim. My, my wybraliśmy przewodnika Norwegian Travel. Koszt, koszt takich skuterków śnieżnych to jest tysiąc sto złotych od dorosłego. Trochę może ciut więcej. Dzieciaki płacą połowę, czyli dwóch dorosłych i dwójka dzieci. Zapłaciliśmy ponad trzy tysiące trzysta złotych. Czy było warto? Zobaczycie na końcu tego odcinka. Mam nadzieję, że tak. Pogoda, no lekki śnieżyk pruszy. Trochę tych ludzi jest. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Teraz będziemy szli się przebrać w ich kombinezony, buty, kaski i inne rzeczy, rękawiczki, wszystko dadzą. No i potem jakiś krótki film instruktażowy i jedziemy dalej. Zobaczymy, co będzie. Mamy też te wykupione dzisiaj rzeźby lodowe, więc To by było chyba to. Tu już jakieś lodowe miecze, jak widać. No i później tam wejdziemy, zobaczymy, co tam się dzieje. Na razie idziemy się przebrać i widzimy się w ich kombinezonach. Ubrani, gotowi?
Adrian, jak ty wyglądasz? Pokażę się do kamery. Iiii. Takim na takim się na rowerze skacze.
Chodźcie do...
Na, na zdjęcie ze skuterem.
Dobra, jesteśmy gotowi.
Zrób mi zdjęcie.
Instruktaż i można wyruszać.
It's your family, they are all the names here, also children.
Jedziemy! O, inna grupa już jedzie. A takie widoczki w koło. Dobra, jakiś wypadek był. Ktoś na zakręcie z drugiej grupy się nie pochylił i się wyrżnęli. Śnieg, śnieg i śnieg.
Springtime if we get more snow.
Springtime is like March.
Yeah, March, end of February maybe. But now it's too rocky. You see there are no snow now.
Mały przystanek.
Cross that river which is which goes there. So, everybody improved their driving. See, and since the since we started.
Dobra, jesteśmy w jakimś namiocie, gdzie zjemy gulaszyk. Tak to wygląda. Ciemno.
I do nas?
No i dobra, o.
Nie, nie jestem zatem.
Tradycyjne danko z renifera. Ale smakuje jak nasza zupka gulaszowa. I do tego chlebek. Taki jestem fajny.
No.
Taki jestem fajny. No, jaki fajny.
No, oj, oj.
<laughs> Tak, no tak. No co?
O, jakie słodziaki!
Cały obóz to małe. No widzę, że można sobie nocleg wykupić. W takich domkach, o, jak tutaj, proszę. <laughs> Przytulnie musi być w środku. Albo w takich domkach, albo w takich. O. Ala iglo. Arctic Dom. Ale kominek jest, nagrzać sobie można. Więc pewnie przyjemnie będzie. Tutaj toaleta, można skorzystać. O czternastej piętnaście mamy spotkanie z przewodnikiem, gdzie nas oprowadzi po całej tej krainie lodowej. I mam nadzieję, że potem pójdziemy do Husky. Nie tylko do tych małych smrodów, tylko do normalnych, dużych, prawdziwych.
Cześć, baby!
Hejo! No co? Tak! Oj, tu rączkę liżesz? O, rączkę liżesz.
Ale czemu nie możemy mieć coś takiego?
No?
Na przykład.
No co?
Pięknota ty! Cześć!
Hejo!
Daj mu się powąchać.
<laughs> Tak, ty kamerki też pieśnisz tak.
No tak, nie powiedz, że nie spadł. Mm, nie obrażasz. Natalia, chodź.
Piękna pogoda się zrobiła. <laughs>
Czyżby? Nie jest. Chodź, tak? Coś pan robi. No co jest, Fruczek? Chodź, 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 chodź.
Ano?
Dobra, lodowe rzeźby. Wszystko ze śniegu i z lodu. No, ktoś trochę spędził czasu. O, taśmą wklejone.
Tak nie podmowie. Tata już nie będzie wierzył, że to jest.
O,
No fajne. No ale fajne.
Ale to, to oni tego nie robią.
Ale nie mogłabym mieć takich rzeczy.
lodowy bar. Łóżko.
Mogę chyba.
Patrz, ile tam lodu są. Patrz, pisar.
Tam nic nie ma chyba.
Lodowy labirynt. Przyjemnie jak śnieg pruszy.
Jeszcze ten bajka ten śnieg pada i jest ciemno. I wyjdzie ten do słońca.
I wyszliśmy.
Ja
Z powrotem jesteśmy już w Tromso. Podsumowanie wycieczki. Skutery śnieżne, skutery śnieżne. Jeżeli ktoś nie był, ja nie byłem, pierwszy raz. Fajna atrakcja. Ogólnie przejazd skuterami półtorej godziny trwał. Z dwoma, z dwoma jeden przystanek taki większy był. No i po, po, na trasie pojedyncze jakieś takie chwilowe. Kilka akcji było, nie w naszej grupie, ale ogólnie polecam. Fajnie, miło i przyjemnie. No potem byliśmy w tym lodowym zamku.
No, tutaj było w sumie ten statek, co tam będziecie mieli na przebitkach. Dwa te domy, w sensie jeden ten bar taki i sypialnia jakby zrobiona. No i ten mini labirynt taki, nic więcej, ale miło, fajnie tak zobaczyć coś innego. No i te husky, tak? No te husky, no były tam, łasiły się, można było pogłaskać. Tylko najgorzej, że one były w, w tych swoich klatkach. Szkoda i trochę żałujemy, że nie były to luzem puszczone, żeby można było się z nimi pobawić czy coś. No ale rozumiem, wiadomo co i jak, tak? No jesteśmy teraz w mieście, przejdziemy się jeszcze gdzieś po centrum, zjeść coś, zobaczyć. Jutro kolejna atrakcja, tylko że wieczorna, więc rano mamy plan. A, akurat widać stąd. Tam na samej górze jest takie światełko. Oto to światełko tam na górze. To chcemy tam wjechać. Wjechać kolejką. No i stamtąd porobić zdjęcia. A co drona, do, co do drona, to wątpię, żeby się udało kiedykolwiek polecieć, chociaż dzisiaj między tam jedenastą a czternastą było trochę widno, więc zobaczę jutro, jak to będzie, bo mamy więcej czasu z rana. Może przylecę jakieś, zobaczę, zrobię zdjęcia, ujęcia miasta. Może się coś uda, może nie. No zobaczymy, no ale tak to jest, jak jest noc polarna. Nie myślałem, szczerze, pierwszy raz jestem, jak jest noc polarna, nie widziałem, że, że jest aż tak ciemno. Myślałem, że będzie trochę jaśniej w ciągu dnia, a, a po prostu szybciej się robi ciemno. No ale wyszło tak, jak wyszło, chyba z trzy cztery godziny, można powiedzieć, jest tak, no nie widno, ale jaśniej. No a potem już to już mówię. No jest godzina teraz siedemnasta trzydzieści, no ale to u nas też o tym będzie teraz ciemno. Ale mówię, no ciemno praktycznie cały czas jest. Widzimy się jutrzejszego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia.